To bardzo ważne oświadczenie dla nas wszystkich mieszkańców województwa śląskiego, ponieważ w tym oświadczeniu zwracamy się do rządu Rzeczpospolitej Polskiej o to, aby wstrzymała, przynajmniej skorygował prace związane z swoją aktywnością w obszarze nowelizacji prawa wodnego. To nowe prawo wodne przewiduje znaczne podwyżki cen wody, a więc substancji, którą zużywamy wszyscy na co dzień w gospodarstwach domowych, do produkcji. Nie ma praktycznie gałęzi przemysłu, gdzie ta woda nie jest używana, a te podwyżki są dość znaczne. Średnio dla mieszkańca województwa śląskiego oznaczałoby około 20%. Oczywiście będą gminy, gdzie ta podwyżka może być mniejsza, ale są też przykłady na to, że może sięgnąć nawet 40%, a więc dużo. Co gorsza, to ta nowelizacja prawa przewiduje zróżnicowanie tych opłat i w dużo gorszej pozycji stawia wszystkich mieszkańców dużych miast. No pytanie, dlaczego tak akurat, zwłaszcza że specyfika województwa śląskiego jest taka, że dość dużo mieszkańców mieszka w dużych miastach, to raz, dwa, i społeczność województwa śląskiego jest dość liczną na tle całej Polski. A zatem ta ustawa jest bardzo mocno wymierzona tutaj w kieszenie nas, mieszkańców naszego województwa i cała ta podwyżka skupi się na nas. Protestujemy przeciwko temu, sprzeciwiamy się. Chcemy też w tym apelu zaangażować parlamentarzystów, żeby nas w tych staraniach wsparli.